Siemanko, z tej strony Derpy Hooves i to jest pierwszy odcinek serii Debilizm Derpy. I dzisiaj popytamy się ludzi o petycję, ale nie tylko ludzi. Zapraszam do oglądania.
Czy nie podpisalibyście tej petycji? Czy nie podpisalibyście tej petycji? Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Po prostu podpisz tę głupią petycję. Mam inne rzeczy do zrobienia.
Na pewno nie. Walnięty knurze.
Jaja se szmato robisz? Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Dzięki. Czy nie podpisalibyście tej petycji? Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Czy nie podpisalibyście tej petycji? Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Dzięki. Czy nie podpisalibyście tej petycji? Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Przykro mi.
Jaja se szmato robisz? Czy zechcesz podpisać petycję?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Dzięki. Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Na pewno nie. Walnięty knurze.
W mordę. Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Dzień dobry.
Uwaga!
Czy zechcesz podpisać petycję? Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Dzięki. Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Czy nie podpisalibyście tej petycji? Dzień dobry.
Dzień dobry, panie władzo.
Czy zechcesz podpisać petycję? Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Dzięki. Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Czy nie podpisalibyście tej petycji? Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Czy nie podpisalibyście tej petycji? Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Przykro mi.
Jaja se szmato robisz? Czy nie podpisalibyście tej petycji?
E, Przykro mi.
W mordę.
A idiota.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Dzięki. Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Czy nie podpisalibyście tej petycji? Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Dzie- Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Przykro mi.
Jaja se szmato robisz? Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Przykro mi.
Jaja se szmato robisz? Czy nie podpisalibyście tej petycji?
E, Przykro mi.
W mordę. Czy nie podpisalibyście tej petycji? Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Czy nie podpisalibyście tej petycji? Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Czy nie podpisalibyście tej petycji? Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Czy nie podpisalibyście tej petycji? Czy nie podpisalibyście tej petycji? Auć! Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Czy nie podpisalibyście tej petycji? Czy nie podpisalibyście tej petycji? Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Czy nie podpisalibyście tej petycji? Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Na pewno nie. Walnięty knurze.
Jaja se szmato robisz? Czy nie podpisalibyście tej petycji? Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Kłaniam się.
Czy nie podpisalibyście tej petycji? Czy nie podpisalibyście tej petycji? Czy nie podpisalibyście tej petycji? Czy nie podpisalibyście... Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Na pewno nie. Walnięty knurze.
Ja se szmato robisz?
Mam nadzieję, że pamiętacie to miejsce. Hehe.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Czy nie podpisalibyście tej petycji? Czy nie podpisalibyście tej petycji? Czy nie podpisalibyście tej petycji? Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Mną.
Podpiszesz to ty, czy pozostali przy życiu członkowie twojej rodziny?
Muszę ci teraz założyć bransoletki.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Dobra, aresztuję cię.
Czy nie podpisalibyście tej petycji? Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
I tak właśnie zakończyliśmy odcinek pierwszy Debilizm Derpy. I to jest tak na pożegnanie.